Dzień dobry, dzień dobry, Julia Przeździęk, TVreklama, a wraz ze mną Krycha, siemaneczko.
Siemaneczko.
Co tam u ciebie?
A nic. Wszystko git.
Czemu jesteś taki grzeczny?
Jak grzeczny w sensie?
Taki jakiś, taki cichy, jak nie Krycha.
Nie. Chyba normalnie <laughs> jestem. Po prostu jestem.
No nie, nawet twoja dziewczyna mi tu mówi, że jakiś taki jesteś wyciszony, jakiś taki, no jak nie ty.
Tak? Nie, nie wydaje mi się. Normalnie. Wszystko jest git.
Na pewno? Nie najadłeś się? Czy najadłeś się?
Nie, najadłem się, najadłem się.
Jak z tą wagą? Ty musiałeś zrzucić, czy sobie parę kilo przytyć?
Nie, <laughs> no gdzie przytyć? No rzucałem.
No to chyba jesteś głodny.
Nie, już przez cały dzień nie zdążyłem nadrobić, naprawdę.
Aha, bo o 10 wszystko było git i już teraz.
Zgadza się. A waga szła, no rano się obudziłem, miałem no prawie 2 kilo do zrobienia, jak nigdy, więc oporowo.
Powiedz mi, jak wyglądał twój tydzień po konferencji, te 4 dni? Czy przygotowywałeś się jeszcze jakoś do walki?
Tak, ale to już takie bardziej luźne treningi, wiesz, gdzieś tam do 30 do 40 minut lekkiego, luźnego treningu i tyle.
Jesteś gotowy na 100% na jutro?
Tak.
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 Czy widzisz siebie jako osobę przegraną, czy tylko jako wygraną?
No tylko jako wygraną.
Nie ma innej opcji.
Nie ma.
Myślisz, że szewcu się cię czymś zaskoczy?
Myślę, że nie. Myślę, że raczej nie.
Myślisz, że nie ma czym. Mam do ciebie pytanie, czy oglądałeś wczorajsze face to face Kasjusza, Wrzoska i Boxdela?
No, zmontowałem, już jest na EBEB odcinek. <laughs> No.
No jest, jest. Dobra, mam do ciebie pytanie, czy gdybyś to ty był na miejscu, o Boże, ale nam zaświecili, czy gdybyś to ty był na miejscu Kasjusza i miałbyś do przyjęcia kolejną walkę za odpowiednią sumę, czy ty byś się zgodził zawalczyć po walce z szewcem z kimś jeszcze?
Tak. Myślę, że tak.
Tak po prostu stanowczo, tak?
Tak, zgadza się.
Co by miało na największy wpływ? Pieniądze czy coś jeszcze? Czy osoba, z którą walczysz?
Myślę, że pieniądze.
Ile by ci musieli dać?
Nie wiem, 2 razy tyle jakby mi dali, no i musiałbym być po pierwszej walce bez żadnej kontuzji, nie?
Aha, dobra, rozumiem. Jeszcze mam do ciebie pytanie propos walki właśnie Arkadiusza Tańculi i...
Albo nie, zmieniam zdanie, bo wpadną na głupi pomysł 3 razy tyle.
3 razy tyle.
<laughs> Tak.
O, stary, to na co ci wtedy będzie stać? Na samolot.
Nie wiem. Myślę, że na pewno na jakieś tam takie...
Na wakacje dla kobiety.
<laughs> Myślę, że na jakieś takie lepsze fast foody starczy.
Tylko tyle ci potrzeba do szczęścia?
No, ja uwielbiam pizzę bezglutenową. W ogóle ja uwielbiam sam piec, sam robić.
Aha, bo ty masz uczulenie na wiele rzeczy.
Ciasta, tak.
Ale to jak?
Zgadza się, no.
To ty gotujesz, czy kobieta gotuje? Tu kobieta mi pokazuje, że to ona wszystko robi.
Nie. Żartuję sobie. Nie, no ciasta pieczę.
Nie jest tak? No.
Ciasta pieczę, makarony lubi robić. No. Ale jeżeli chodzi o pizzę, to tylko ja robię.
Aha, no dobra, jesteś pizzerman.
No, ale mówię ci, no zaproszę cię. Wpadniesz kiedyś do nas na pizzę, zobaczysz, jaką robię.
Dobra, czekam. A powiedz mi, czy jakbyś był na miejscu pana Jacka Murańskiego, to zgodziłbyś się na walce w klatce rzymskiej 3 na 3 metry?
No ale z tego co wiadomo, to on to wszystko ustalał. On chciał klatkę, on chciał 3 na 3, wręcz nawet on chciał 2 na 2.
Tak, tak, no wiem, ale czy ty jakbyś był na jego miejscu, to ty byś w ogóle zaproponował coś takiego i zgodziłbyś się walczyć, wiesz, z jakąś kontuzją, bo pan Jacek ma no niesprawną do końca rękę i czy ty byś wolał postawić na siano czy na zdrowie?
Wiesz co, ja nie wiem na co go stać, on sam powinien ocenić swoje szanse, bo czasami nie ma co przeceniać szans na zamiary, tak? No jakoś tak. <laughs>
Krycha filozof! Jeszcze raz powtórz ten słynny cytat. Czasami
Żeby nie przecenił swoich po prostu umiejętności ponad zamiary. Chyba dobrze. Nie wiem, tak krzyczą, że nie mogę myśli zebrać.
Krycha prawo na Politechnice i jego przemyślenia filozoficzne.
Prawo i lewo. Widzisz, co tu się dzieje?
Widzę, co tu się dzieje.
Masakra.
A czemu ty nie robisz żadnych dymów?
Ale najlepiej... Trzeba było przyjść, to byśmy podymili. <laughs> Ale słuchaj, teraz najgorsze jest to, że ta cała otoczka tej walki Murana i w ogóle, wiesz, to było takie wow, co to będzie w ogóle. A tu nagle on wychodzi na media trening i się okazuje, że on nic nie potrafi.
Tak myślisz, że nic nie potrafi?
Poszło, cała ta otoczka i to wszystko poszło się walić.
A jakbyś ty miał stawiać, nie? Jakiś taki grubszy hajs, to na kogo byś postawił właśnie w fejmie?
Na siebie i na Wrzoska raczej.
Na Wrzoska, a bo ty z Kasjuszem tam nie za dobrze żyjesz.
Nie, nie, nie chodzi o to, po prostu patrząc na umiejętności, no. Przepraszam, Wrzosek lepiej boksował od Normana i Wrzoska walka z Borysem, gdzie tam bardzo dużo stójki było, też była bardzo ciekawa, więc myślę, że Wrzosek bez problemu sobie poradzi.
Po walce z Szewcem, powiedz mi, widzisz siebie na trzynastce, na przykład z Kasjuszem?
Nie, myślę, że do takiej walki na pewno nie dojdzie.
Dlaczego?
Ponieważ nie dogadamy się, jeżeli chodzi o warunki walki.
Aha, bo ty byś chciał na gołe pięści, czy jak to?
No nie, no, ja wiem, że ty mnie masz za wariata, ale nie aż takiego.
To co ty tam masz w planach, że on by nie chciał?
Nie no, ja wiesz, ja bym chciał MMA, on będzie chciał boks, więc raczej się nie znajdziemy.
A z kim byś chciał zawalczyć?
Nie wiem, nie mam jakichś wyznaczników takich na dany moment.
Ty taki spokojny, z nikim konfliktu nie masz. Tutaj kobieta cię musi nakręcić, żebyś ty coś tutaj fajnego zrobił.
A, no to co? Dawaj jakiś pomysł.
No nie wiem, musisz sobie znaleźć kogoś do dymów.
Pierwszy raz w historii chciałbym dać tutaj na żywo
No nie wiem. Może ciebie.
A z Boxdelem byś zawalczył?
Może nową redaktorkę TVreklama zaraz na scenę i fight. Ale myślę, że to by był skandal taki.
Lepiej nie. Myślę, że to by był skandal jak na ostatniej gali u Marcina Najmana. Myślę, że nie byłoby do...
A faktycznie tam się bił facet z kobietą, nie?
Tak, i myślę, żeby nie byłoby pozytywnego odbioru na taką walkę, słuchaj.
Faktycznie, zapomniałem o tym. No. Jakbyśmy dorzucili, że w Kiślu, to myślę, że był. <laughs> Nie, śmieję się. Nie wiem, po prostu jestem sobą. Jak ktoś na mnie wywiera presję albo mnie wyzywa, to ja odpowiadam, ale jeżeli jest spokojnie, to ja również jestem spokojny. No ja z natury taki jestem. Kiedyś jak byłem młodszy, to byłem taki zaczepny, byłem taki awanturnik, ale gdzieś tam już mi to minęło.
Już jesteś spokojny, stary dziad.
Nie taki stary, jeszcze coś tam wykrzesiesz.
Jak już masz tytuł, ty jak już masz tytuł profesora, no to wiesz, jak na siebie mówisz krycha profesor, no to...
Profesor Wilczur, tak, zgadza się.
Profesor wiesz. A z Boxdelem czy byś zawalczył, jakbyś dostał propozycję?
Myślę, że tak, ale on by tam limitu wagowego nie zrobił, bo to za duża różnica jest pomiędzy nami, chyba z 30-40 kilo.
No, a nie... Tak jak Kasjusz byś nie chciał?
Jak Kasjusz? Nie, zależy jakie warunki. No myślę, że wszystko jest do dogadania, ale raczej byśmy nie znaleźli nic wspólnego. Poza tym ta walka by nic nie dała.
No nie, no ja podaję tylko taki przykład, bo wiesz, bo Kasjusz ma teraz konflikt
Bardziej takie walki w moją stronę muszą być bardziej gdzieś tam nakręcone konfliktem, chociaż teraz też wiem, że oni mają takie plany, żeby gdzieś tam sportowo mnie zestawiać, więc
z Wrzoskiem.
może być Wrzosek. Marcin, dawaj.
Ale poczekaj, bo Marcin, ty z Marcinem teraz dobrze żyjesz, tak? A Marcin to jest taki, że zaraz się tutaj nakręci.
Ja z Marcinem zawsze dobrze żyłem.
Pierwsza jego konferencja ostatnio na Fejmie, odpalił się chłopak, to byś, słuchaj, miał z nim takie dymy, że ja nie wiem.
No, nie wiem, co by mi wyciągnął. Nie wiem.
Wyciągnąłby ci to, że to prawo, lewo, lewo, prawo, czarne, białe, białe, czarne.
Tak. I że czarne jest droższe jak białe teraz.
Co jeszcze na ciebie mógłby znaleźć?
Nie, no raczej nic. Raczej na mnie ciężko coś znaleźć, bo ja jestem po prostu prawdziwy. Nie udaję, staram się nie kłamać. To znaczy nie kłamię, po prostu jeżeli mam...
Szczery chłopak. Z jakiego miasta?
Tak, jeżeli... Z Sierpca, wiesz gdzie to jest?
Szczery chłopak z Sierpca, nie wiem gdzie to jest.
No widzisz?
Gdzie to jest?
To jest na starej trasie na Toruń, za Płońskiem, pomiędzy Toruniem a Warszawą, dokładnie Sierpc.
Polecaj takich trunków, bo zaraz mnie ściągną.
No ogólnie tak miasta możesz nie kojarzyć, bo nic tam się nie dzieje, ale no, taki sobie KRYCHA powstał z takiego sierpca. Co się ze mnie śmiejesz?
<laughs> Dobra, a powiedz mi jeszcze, czy tobie by nie było przykro w jakiś sposób, że wiesz, że zawalczyłbyś na przykład na kolejnej gali z Wrzoskiem i Wrzosek by jakoś chciał poddymić i kurczę, wiesz, by był dla ciebie niemiły.
Myślę, że nie.
W ogóle nie?
<laughs> Nie, nie. Ale jak gdzieś, jeżeli chodzi o aspekt sportowy, to tak całkowicie realnie, to na pewno gdzieś tam będą takie zestawienia Piotr Pająk, z Alanem raczej nie, bo nie weźmiemy tej walki, ale gdzieś tam w tamtym kierunku, może Wiewiór, nie wiem, co oni będą chcieli tworzyć.
Potem walka o pas.
Może tak, ale ja nie chcę, to ja mogę walczyć.
Będzie KRYCHA, profesor z pasem.
Tak, ja mogę walczyć z nim, ale ja tego pasa nie chcę. Nie chcę tego pasa.
Dlaczego?
Na co mi ten pas? Będę miał ten pas.
Ładnie będzie wyglądał u ciebie w domu.
No dobra, git. To posłucham się ciebie, no.
Chyba że mi go pożyczysz, jak wygrasz.
Mogę ci go dać nawet.
Tak? No dobra, to jesteśmy dogadani.
Oddamy go na cele charytatywne.
O, właśnie, licytacja.
Będzie w kategorii 7-7, nie będzie pasa. Będą miały jakieś potrzebujące osoby.
Super, super opcja. Dobra, KRYCHA, nie męczę ciebie już, bo kobieta mnie zaraz zje, ona czeka.
Dobra, a ty mnie nie męczysz, to teraz ja ci zadam kilka pytań, bo wywiad ci słabo szedł. Jak rozwija się twoja kariera dziennikarska?
Tak jak widzisz, słabo.
Jak byś ją oceniła?
A jak ty byś ją ocenił?
Nie wiem, zadajesz bardzo mądre, merytoryczne pytania, trochę inne, nie robisz beki sobie z zawodników. Myślę, że w zupełności mógłbym ci wystawić za pracę dziennikarską 9 na 10, a za cały PR i w ogóle 10 na 10.
Zajebiście, dziękuję. A nie 11 na 10? Żeby, wiesz, przebić skalę.
No okej, niech będzie 11 na 10. Podciągnąłem ten wywiad. Tytuł wywiadu KRYCHA, Wilczur, profesor przeprowadził...
Przepytuję dziennikarkę.
Tak, zgadza się. Przepytuję dziennikarkę.
Dzięki, KRYCHA.
Dziękuję, pozdrawiam.
Zakończ jakoś ładnie wywiad.
Dziękuję, pozdrawiam. Zapraszam na Instagrama krystian.wilczak oraz...
Na Instagrama Julia Przeździęk. Dziękujemy.